Kolejny dzień. Miałeś zdecydować, czy chcesz do drużyny za tydzień. No wiem, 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 ale <coughs> no jeszcze nie zdecydowałem. Aha. A no a ty? Rozbitek, ty. Ej, ty. Co ja? Ja spałem, no ja spałem. Aha. Ty spałeś, no ale nie rozumiem. Nie! Wszystko już mi się pomieszało. To. To ja wiem, jak ona ma na imię. To powiedz mi szybko. Bo ja jestem...
No Lili mam na imię.
A! No właśnie, ma na imię Lili. A co? No nic, bo ja chciałem wiedzieć coś na przykład o sądzie. O, no o sądzie. O jakim sądzie, człowieku, ty gadasz? Ja? No właśnie, o jakim sądzie? Może jestem kolegą, ale ja nie wiem, o jakim sądzie on gada. A! Ja, nie. Czy z wami w ogóle się da coś zrobić? No, może się da, ale nie jestem pewny. Okej. Jak będzie ranek, wyruszamy. No ale weź, no tak, wyruszamy. Co jeszcze chcesz w tym domu robić? Wrócimy tutaj, nie martw się. I czy ktoś jedzenie w ogóle ma? No nie.
Ja mam to. Ej, Steve, gdzie ty jesteś? To mam.
Co masz? To daj. Ale nie, to nie jest jedzenie. To jest skóra. A skóry są niedobre. Drzwi są zamknięte, zamknięte. No ale Papel, słuchaj, czy ty wiesz coś, cokolwiek? Co? Co? Ała. Co to?
A? Nie.
A.
Są twoje lampki. Wyrzucę. A idę na balkon.
Papelek! Zabiłeś mnie. Słuchajcie. Na balkon Steve, rzeczy Steve'a, na balkon.
Nie, ja jestem na balkonie.
No to schowa. Tutaj wyrzucamy rzeczy Steve'a na ten.
Na balkon.
Okej, ale...
Tak, wyrzucajcie. Słyszycie moje echo? Tak, słyszymy twoje echo. A ja już więcej rzeczy nie mam. Papel, ty masz może. Tak, ja mam.
A ja mam
Ja stoję w miejscu, bo nogi mnie bolą.
to łóżko jedno.
Dobra. Mnie nogi bolą, ja odpoczywam. Ty musisz w drogę iść, a nie odpoczywać. Wiem to. Wiem. Dobra, no to teraz co? No to idę. Idę dalej. Ale słyszycie jeszcze moje echo? Echo, echo.
Kto to był?
To ja, Steve, Steve, Steve.
Steve! Steve, to ty?
Tak, tak, tak. Idę przez pustynię ciągle. Ja jeszcze znam drogę do tego. I patrzcie, czy rzeczy są na balkonie.
No bo sam.
Są cały czas. Czy nikt nie wziął? Dobra. Będziemy patrzeć.
A jeszcze swoją mapę wzięłam ja.
Nie, no to Papel. Papel, ty wziąłeś? Tak, ja wziąłem. No Papel wziął, a nie ty.
Ja wzięłam. O, ja wyrzuciłam.
Nie, no to będzie dla ciebie.
O.
Dobra, jestem. Koło rozbitka domu. Koło mojego domu jest. Ale fajnie jest koło mojego domu. I mnie też nikt nie może bić. Kogo? Rozbitka? Tak. A czemu? No bo ja też zaraz zginę. O nie, pada.
Dwa razy cię uderzy i zginie.
Nie, jeden raz.
Nie, dwa razy.
Okej, czy mnie widzicie? Papel, widzisz mnie? Tak, widzę. Patrzcie. Okej, wchodzę do was.
Dobra, jestem. Cześć. Papel. Już możesz się... Aha, dobra, jesteś. Dobra, to co robimy? Jaki jest plan? Ej, idziemy, idziemy do środka. No właśnie, jaki jest plan? Plan jest taki, że idziemy w podróż. O, tak, idziemy w podróż. Szukamy nowego domu, w którym możemy zamieszkać. <coughs> Chyba dostałem kaszel od ciebie. Ale kto jest za tym, żeby szli w podróż? To niech ten skacze. No ja trochę jest. Ja nawet trochę. No to skaczę. Dobra, Papel, teraz ty. Czy idziesz? Ja idę. Dawaj, chodź. Dobra. Ja też. Hop, hop. A ty, Lili? Też? Okej, ja też. No to co? Ale jeszcze poczekamy, aż przestanie padać, nie? Boże, czuję się jak wasz szef. No bo człowieku, jesteś naszym szefem.
No bo jesteś. No właśnie.
Serio?
No tak.
No to nie wiedziałem.
Ale właśnie co mamy robić?
No okej, ale naprawdę, słuchajcie. Czy teraz chcecie iść w podróż? Co chcecie? Co chcecie, ludzie? To jest obojętne. Co chcecie? No, ja chcę iść teraz. Ty? Aha. Papel? To kiedy chcesz? Ja bym chciał jutro. Jutro to dzisiaj. Wiesz?
A ja by chciała przed jutrem.
Przed jutrem to dzisiaj w kola! Ach. Ludzie, opanujcie się. Wy musicie żyć.
Hej, tak.
Jak ja zginę, to jakie będzie życie bez was? No, gadajcie, jakie życie będzie bez was? No, tak się boicie, że nie chcecie powiedzieć. To jesteście twardzielami, tak? Trochę, trochę jesteśmy, nie? Prawda? Bo kobieta to kobieta, ale... No właśnie.
To się odzywasz. A, dobra.
Ja nie mam buzi, zobaczcie na mnie.
No to co, śpicie jakoś, nie wiem, w schowkach jakichś.
Ja mam łóżeczko.
Okej, no to ja idę spać. Tutaj będę spać.
A ja będę.
Nie, nie na łóżkach.
No to będę.
Po prostu, tak jak rozbitek. Paweł? Co? No dobra, no to ja zasnę tu. Ta mapa. Papel, chodź do mnie porozmawiaj. Co? Co? Ja? Ja? Mhm, chodź. No okej, idę. Jestem. Porozmawiaj. Powiedz mi o tej mapie. O co z nią chodzi? No, dałeś mi tą mapę.
No.
I pokazuje mi jakąś mapę, jakąś
A, no.
studnię.
Ja patrz.
No, gdzieś w tym osiedlu.
Daj mi tą mapę. Patrz. I pokaż.
No, trzymaj to. Nie krzycz tak, żeby ich...
Ej, oj, no, oddawaj mi. Oddawaj mi, Kieniu.
Co?
Oddawaj mi, Kieniu, tą mapę.
Tylko mi nie bij.
Daj mi tą mapę.
Masz?
Aha.
Ale nie, teraz jak patrzę, to tam są napisy.
Co?
Napisy na niej są. Przeczytaj, co tam pisze.
Okej. Trudnie i
Nie, daj mi to, daj mi to.
nie.
Poczekaj, co to pisze? O ja.
To są takie małe literki, ja nie umiem.
No wiem, ale ja to przeczytam.
Ała, kto mnie uderzył? Kto mnie uderzył? Pytam się.
Śpijcie. No dobra, ja idę spać.
Okej.
Paweł. O, Paweł.
I oni może gdzieś poszli, a gdzieś gdzie?
Paweł. Papel. Chodź. Porozmawiać o tej małpie. Tutaj pisze: Cześć, jestem pani Skufi? Jaka pani Skufi? Znasz ją?
Nie.
Pani Skufi. Ej, Lili, rozbitek. Co? Znacie jakąś panią Skufi? Co?
Nie, nie znam. Nie.
Jaką panią Skufi? Taka tutaj pisze. Cześć. To ja pani Skufi. Dobra, teraz musimy się zająć tą ciekawostką. Kto to jest pani Skufi? No, to jest nawet mocna ciekawostka. Paweł! A, tutaj do zbiórki. Gdzie on jest? Tutaj. Tutaj bądź. Tutaj, gdzie ja stoję. No dobrze. I tutaj sobie porozmawiamy o tej pani Skufi. Ja nie wiem, kto to jest. Słuchajcie, może to pierwszy człowiek jest. No nawet trochę możliwe. Widzisz? Możliwe. A ty jak sądzisz?
To ja?
No, ty jak sądzisz? Kim ona może być?
Że pani Sophie <coughs> wysyłała te listy ona.
Ja wiem. Co?
Co?
No co? Słuchajcie, ona może wyszła w podróż i może napisała ten list z jakiegoś domu i okno było otwarte i on wyfrunął. Ja go może znalazłem. To jest możliwe. Prawda? Ale co? Teraz szukamy jej czy jej domu? Ja sam nie wiem.
Szukamy jej domu.
Okej, szukamy jej domu, ale to na pewno nam długo zajmie.
No.
Dobra, trzeba dla ciebie łóżko i dla rozbitka. Dla papela i dla rozbitka. My już mamy łóżko. Są jeszcze tam dwa łóżka. Tam gdzie, wiesz, tam gdzie daleko byliśmy, na początku. Ej, a może ten dom, który spotkaliśmy? Jaki dom? Was wtedy nie było.
No to pokażemy wam, chodźmy.
No ale teraz? No, nie wiem, nie wiem. Ja już w ogóle się pogubiłem. Ach.
To były dawne czasy. No wiem, że to były dawne czasy, ale ja nie rozumiem całego. To, co tutaj pisze. Cześć, to ja pani... Ej, tu coś jeszcze dalej pisze.
Co?
Przeczytaj.
Co?
Cześć, to ja pani Skufi. Mam 9 lat? 9 lat! Ludzie, to ma 9 lat!
Nie wiem, czy to by powinna iść do szkoły.
No ale słuchajcie. Co? No, przecież kto wie, to mogło być napisane gdzieś 50 lat temu, 70. Nie wiem, sprawdzimy potem datę. Mam 9 lat. Chodzę do szkoły podstawowej numer 10. Do szkoły podstawowej. Mój dom się rozwalił przez Amerykańczyków?
Ameryka.
Zaraz, zaraz, zaraz. Czyli Ameryka napadła na jej dom i został zniszczony, tak? No, tak jakby, masz rację. Ale Amerykanie zniszczyli mi dom. A ja to piszę z mojego kolegi Papela? Papel, ty...
Pepel!
Co? Ja nie znam tej pani. Ej, słuchaj, jak ty nas kłamiesz. Ja nie kłamię was, słuchajcie, ja naprawdę nie znam tej pani.
Ale może on nie kłamie, może ktoś ma tak samo na imię.
No, ma rację, ale... Nie wiem. Może to być pomyłka jakaś.
W ogóle coś tu nie gra.
Nie wiem. Papel! Ja mam brata bliźniaka, czy co? Dobra, słuchajcie. Czytam dalej. Teraz jest... Czekaj, co? Teraz mam 18 lat. To 9 czy 18? What? O co chodzi? Ej, to ona ma 2 lata? 9 razy 2 to jest 18, nie? Ej, słuchajcie, ma 9 czy 18 lat? Ona chyba ma 9. No ale posłuchaj, mam teraz 10 lat.
Zobaczę sama.
No,
Ma 8 lat? No tutaj jest teraz 8 lat!
gdzie?
Ludzie!
Słuchajcie. Z tą księgą jest coś nie tak. Ale na pewno to się zmieni. Na pewno to się zmieni już jutro. Uwierzcie mi. Ta, ja już to czuję, że to się zmienia. Całe życie się zmienia, jak ty giniesz. No dobra. W takim razie. Amerykanie zniszczyli mi dom.
To była 1934 rok. Uuu, kilkadziesiąt lat temu. No to łatwo, nie? Jak kilkadziesiąt lat temu. No właśnie, kilkadziesiąt. No ale kilkadziesiąt lat temu, więc kto wie, ona żyje czy nie? 2017 rok. To jeszcze ona żyje. Ona jeszcze żyje.
No to poszukajmy jej.
Jak ją znajdziemy, to kto wie, ona może być stara, tak samo jak Rozbitek. Ej, słuchaj, nie nazywaj mnie stary. Co?
Macham ci.
Dobra. <coughs> Poczekajcie. Nie chodzę do szkoły już 5 lat. No z jakiego to powodu? Nie wiem. Może z jakiegoś takiego dziwacznego? Racja. Bo kto wie, ktoś może być dziwnym człowiekiem. Ona 5 lat nie chodzi do szkoły, tak? No nie, 5 lat nie chodzi do szkoły. No tak, jak 5 lat nie chodzi do szkoły, to czyli, że ona nie żyje.
Ona nie żyje?
No to przecież żyje czy nie żyje? Nie żyje. Rozbitek, patrz od Lili, a my z Pabelem tutaj.
To
No patrz.
Rozbitek nie lubi.
No zobacz. No jeszcze se... A! Fuj! Fuj! Co? A! Nie całujcie się! Nie całujcie się! Sio! Wy macie se o tak, z takiej odległości. No właśnie, a nie jakieś... A, co my tam skończyliśmy? Ej, poczekaj, połączmy te książki. Połączmy książki.
Zobaczymy, czy są takie same. One są takie
Jak są takie same, to cała historia. Ona żyje, ona jest w Hubalczyków. Ej, co? Hubalczyków? To jest miasto czy ulica? Nie, ulica. Ona żyje. Ona jest w Hubal... I się przeprowadziła. I się przeprowadziła do Hubalczyków. Ona żyje. Możemy ją znaleźć. Jesteśmy uratowani, ludzie.
Słuchajcie, za 2 dni o 10:55 wychodzimy w podróż. Patrzcie się teraz na swoje konty, już. Mogę być szefem? No, nawet trochę. Nie bądźcie smutni, bo mam darmowe jedzenie. A w ogóle ten rozbitek dla ciebie, Mateusz. Bo ty chyba pragniesz jedzenia. Dobra, słuchajcie. Powtórzcie to. Powtórzcie to, co Steve powiedział. Dobra, ja powiedziałem, że za 2 dni o 10:55 wyruszamy w podróż i szukamy jej domu. No i jej, na Hubalczyk. No dobra, ale jaki to stosunek będzie? Halo, jaki to stosunek? I on zamarł na kamień! On zamarł na kamień! Steve, Steve! O!
Steve!
Steve! Ej, on zamarł na kamień.
Nie, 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 nie.
Ej, nie marnij na kamień.
Steve. Wszystko dobrze. Steve. Steve. Steve.
Ej, halo, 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 obudź się.
Steve.
Ej, to ja, kilof, kilof, patrz, kilof na plecach mam.
No, a ja mam kokardę, kokardę. Zawsze.
Oj, oj, co się stało?
Ty zamarłeś na kamień.
O Boże, o, kręci mi się w głowie.
Zamarłeś na kamień. Nie, ale nie zachodź.
Kim wy jesteście? Ej, odsuńcie się ode mnie. Mam łuk.
A ja też mam łuk.
Wiecie, odsuńcie się.
Ale my jesteśmy przecież twoimi przyjaciółmi.
Tak.
No tak.
Halo.
Znowu chyba. Steve. A możemy... Braliśmy tak. Masz, kurtkę ci wybiorę.
O,
Ciepło ci?
słuchajcie.
Jak ci dwoje się całowali, ty poszłeś im przeszkodzić, to przeczytałem to. Ona ma taką moc, że z daleka ludzi bierze na marnięcie. Czyli tak jak ty byłeś. O mój Boże. Ta pani Kufi, czy Skufi, jak ona miała? Skufi chyba. No, pani Skufi, ona należy do złego świata.
Właśnie. Chyba trzeba dzwonić policję.
Po policję na pewno nie dzwonimy. To jest wioska, tu nie ma nawet telefonów.
No.
Ma moc z daleka. Marnięcia. No dobra, ale teraz musimy wiedzieć, jak ona wygląda. Bo ja nie wiem, jak ona wygląda. A jak strasznie?
Mam tutaj na mapie na zdjęciu, jest. Ona wygląda, ma długie włosy.
Jakieś uszy skręcone.
Matko, jeśli...
O, przepraszam.
Au! Jest ona...
Uszy kręcone ona ma, nie? Takie.
Fu!
Pokaż.
Patrz.
Fu, fu. Pokaż rozbitkowi. No, daj mi, daj mi, daj mi.
Au.
Ła! Ła, fu!
Lepiej nie patrzmy na te uszy. Ty zaraz zginiesz to zbytku.
Dobra. Tak jak to jutro idziemy szukać.